Jeżeli korzystasz z automatycznego nagrywania swoich wideorozmów oraz ich transkrypcji typu Firefly, S T L D V czy, czy Tactiq, to w tym filmie pokażę Ci alternatywę, jak możesz zrobić to u siebie za dosłownie ułamek tej ceny. Zaczynamy sobie oczywiście od N osiem N, w którym y, będziemy korzystać z dwóch osobnych workflowów. W momencie, w którym ustawimy sobie spotkanie, to w tym momencie triggeruje się nam ten workflow, gdzie następnie jest sprawdzane, czy, czy do tego spotkania jest przypisane e, spotkanie online, bo w kalendarzu mogą być różne rzeczy, nie tylko e, meetingi online. I to jest nasze, nasz core. W tym momencie jest e, wysyłany request do Recall A I. I już Ci pokazuję, o co z tym chodzi. Jest to narzędzie, które pozwala na nagrywanie rozmów w bardzo prosty sposób. Podpinasz swojego Google Calendara, ewentualnie wersję od Microsoftu i w momencie, w którym jest taki call ustawiony w Google Calendar, to możemy sobie wysłać, żeby on był nagrywany. I dokładnie z tego narzędzia korzystają właśnie ci wszyscy dostawcy, którzy kasują się za dwadzieścia dolarów miesięcznie. Plus jest taki, że, że mając to u siebie, no to raz, że to jest tańsze, a dwa, że możemy mieć inne funkcje, które zaraz też zresztą pokażę. Wysyłamy sobie request typu post do, do A P I Recalla. Całość e, tego workflowu będzie dostępna w opisie. W tym momencie, kiedy spotkanie jest aktywne i w momencie, w którym ten bot skończy nagrywanie, jest zwalany webhook. Pobieramy sobie plik, który jest wysyłany przez tego Recalla. Tu potrzebujemy pliku w formie binarnej, więc y, musimy go jeszcze pobrać. Wcześniej był pobrany link do pobrania. Następnie transkrybujemy sobie całe wideo. Możemy skorzystać z Eleven Labsa, możemy skorzystać z Whispera od OpenAI, możemy z jakichś e, innych modeli. Jest to tak naprawdę bez znaczenia. Teraz bardzo ważna rzecz, czyli jest to nasz węzeł A I Agent, który pisze maila na podstawie transkrypcji tego wideo oraz pisze notatkę wewnętrzną w C R M-ie dla zespołu, dla deala danego oraz robi taski. Prompt wygląda w taki sposób, będzie on oczywiście też załączony. To, co jest ważne, to chcemy, żeby ten output z tego agenta był w postaci sformatowanej, to znaczy to musi być JSON, który ma odpowiednią strukturę, czyli chcemy po prostu mieć trzy rzeczy do zmapowania, może być to właśnie mail klienta, notatka do C R M-u oraz y, taski dla, dla zespołu. Możesz sobie użyć dowolnego modelu, nie musi być to Gemini. Gemini jest o tyle przyjemny, że y, ma wersję bezpłatną, czego nie oferuje żadna, żaden inny L L M, przynajmniej z tych sensownych oczywiście, bo mamy jakieś open source, które są trochę gorsze, ale nieraz, nieraz bezpłatne. I teraz też pokażę Ci, co tu się dalej dzieje, czyli jak mamy tego agenta, to w tym webhooku, który był tutaj wysyłany, w tym webhooku, na którym dostaliśmy informację o, o tym agencie, jest do niego przypisane I D w Recallu. Potrzebne jest to po to, że chcemy mieć maila osoby, do której chcemy wysłać naszą notatkę. W tym miejscu pobieramy sobie I D naszych kontaktów, znaczy wyszukujemy na podstawie, na podstawie e-maila I D w HubSpocie. W tym miejscu logowane właśnie jest to spotkanie, gdzie są nasze notatki wewnętrzne, jest tytuł, jest przypisanie danego kontaktu. W tym miejscu zbieramy sobie wszystkie taski do zrobienia. Ich podejrzewam, że może być więcej niż jeden, więc należy sobie zrobić to w taki sposób, że, że potrzebujemy zamienić sobie listę tasków na poszczególne itemy, dzięki czemu tych zadań powstanie na przykład dziesięć, ile A I ich wypluł. No i całość jest praktycznie bezobsługowa, koszty obsługi są nie są zerowe, <laughs> niestety. Natomiast Recall sam sobie kosztuje siedemdziesiąt centów za godzinę nagrywania, więc no, żeby przekroczyć te dwadzieścia dolarów, czyli tyle, co kosztuje subskrypcja Tactiqa albo jakichś innych rozwiązań, no to trochę tych godzin jest. Jeśli chcesz cały ten workflow, to plik znajdziesz w opisie. Jeżeli potrzebujesz sobie coś takiego wdrożyć w swojej firmie, masz też do mnie kontakt w, w opisie. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Na razie.